I teraz po wejściu w tą odnogę na prawo, zaraz po minięciu
Siedemset siedemnaście.
widzę, że kosiarka jest. To nie jest kosiarka. Co to jest? A zamiatarka. Mają tutaj zamiatarkę nawet, która zamiata te chodniki. Nie, to, to też nie jest zamiatarka. A, do oczyszczania torowiska maszyna. Bo tam są właśnie te szczotki takie druciane i jadąc tą maszyną oczyszczają całe torowisko. Także będzie można sobie tą drezynką ręczną wtedy po tak oczyszczonych torach przejechać. No ale są też ciekawe grafiki pozostawały.
Na tą trasę odpaliła to pukać nikt nie
I tu, tutaj też ja zaraz zrobię zdjęcia i pauzę, żeby nie przeszkadzać grupie. No i tutaj do, porobiłem też zdjęcia, ale pokażę to jeszcze na filmie, jakie tutaj są grafiki. To jeszcze są malunki z czasów przedinternetowych, że komuś się chciało takie, takie coś tutaj stworzyć. Teraz to ludzie tylko zajęci są swoimi smartfonami, zresztą ja też. No i tutaj jeszcze pokażę. Po wyjściu z tej odnogi jeszcze jest taka malutka wnęka. Takie pomieszczenie magazynowe. I teraz, wiedząc, że to tutaj jest, mogę taki kawałeczek korytarza dorysować do mapy. I to będzie naprawdę rzetelnie wtedy. Tam jest do siedemset siedemnaście i tam zaraz będzie następne rozwiązanie.